Tegoroczne wyniki badania CSR w praktyce Barometr Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej pokazują nam, z jakimi problemami mierzy się świat, a także Polska. Zapytaliśmy firmy, które wyzwania są w tym momencie najbardziej palące z perspektywy globalnej i tutaj lokalnej. Okazuje się, że tym głównym problemem, z którymi należy podjąć jak najszybsze aktywności, żeby go pokonać, to są kwestie zmiany klimatu. Zarówno w skali globalnej, jak i tutaj w polskiej perspektywie to jest ten obszar, który wymaga najpilniejszych działań ze strony społeczeństw, państw, ale także biznesu. Jeśli chodzi o kolejne miejsca, to tutaj są dosyć znaczące różnice, ponieważ w skali globu firmy wskazują na takie problemy bardzo dotyczące takich potrzeb podstawowych, jak wyeliminowanie głodu, jak walka z ubóstwem, jak dostęp do czystej wody. Natomiast w skali tutaj lokalnej, z polskiej perspektywy, te problemy, które wymagają podjęcia najpilniejszych działań, to jest kwestia zapewnienia czystej i dostępnej energii, a także kwestia edukacji i równości płci.